Codziennie polskie firmy wysyłają do swoich klientów setki tysięcy powiadomień S M S. Obsługa takich wiadomości jest dość prosta. System nadawczy przesyła wiadomość poprzez sieć telefonii komórkowej i sprawdza, czy udało się ją wysłać oraz czy została ona dostarczona na telefon odbiorcy. Ale czy wiadomo, że S M S został odczytany i właściwie zrozumiany? Albo czy klient podejmie jakieś działanie? Przypominacz telefoniczny to nowa, lepsza metoda komunikacji z klientem. Daje pewność, że wiadomość dotarła do celu, monitoruje odsłuchanie komunikatu i może oczekiwać działania bądź interakcji ze strony rozmówcy. System dzwoni do wybranej grupy numerów i po podniesieniu słuchawki wita się i odtwarza wiadomość głosową. Rejestruje przy tym, czy połączenie zostało odebrane oraz czy zostało wysłuchane do końca lub w którym momencie odbiorca rozłączył się. Dzięki temu nadawca wie, czy komunikat faktycznie dotarł do adresata. Dodatkowo system powiadomień głosowych może poprosić o interakcję, czyli wybranie opcji na klawiaturze, co zwiększa skuteczność kontaktu i jego przydatność. Na przykład o potwierdzenie wpłaty poprzez wybranie jedynki. Informację o niedokonaniu płatności wybierając na klawiaturze telefonu dwójkę lub po wybraniu trójki zaproponować połączenie z konsultantem, na przykład w celu zmiany terminu lub warunków płatności. Dzięki temu nadawca może dokładnie monitorować zachowania odbiorców. Przypominacz telefoniczny to lepsza i skuteczna komunikacja z klientem. Zapraszamy do kontaktu z naszym działem usług biznesowych. Telestrada S A. Tylko skuteczność się liczy.